Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Jakub Tomczak, a moją rozmówczynią będzie pani mecenas Dorota Brejza. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tematem dzisiejszego wywiadu, tak jak już pisałem, będzie inwigilacja Pegasusem oraz wszystkie kwestie z tym związane. Porozmawiamy także o stanie demokracji w Polsce i już chciałbym przejść do merytorycznej części rozmowy i zapytać o to, bo dzisiaj o 14:00 rozpoczęła się senacka komisja dotycząca inwigilacji Pegasusem. Byli tam przedstawiciele Citizen Lab. No i chciałem zapytać o to, co wniosła ta komisja i czy jeszcze jest w stanie jakoś pomóc sprawie.
To jest bardzo ważne, że taki instrument, tak naprawdę można to tak określić, jak Komisja Senacka działa i ma wolę, chęć i możliwości, żeby tę sprawę naświetlić. Zobaczymy, będziemy obserwować jej obrady. Mam nadzieję, że się będą stawiać przed nią także przedstawiciele władzy, aczkolwiek zobaczymy. No, mamy świadomość tego, że nie jest to komisja w znaczeniu komisji śledczej takiej, jaką moglibyśmy obserwować w Sejmie. Natomiast zdecydowanie jest to komisja, która ma szansę opinii publicznej ten temat przybliżyć ten bardzo ważny temat i po prostu zapoznać społeczeństwo z problemem inwigilacji i z tym wielkim skandalem, który miał miejsce i tak naprawdę, który wpłynął najprawdopodobniej na wynik wyborów parlamentarnych w 2019 roku. Zatem jest to instrument o charakterze politycznym. Czekamy na to, w jaki sposób ta praca przed komisją będzie wyglądała. Myślę, że to jest bardzo ważne.
A właśnie co do tego, co pani powiedziała odnośnie wyborów w 2019 roku, to ta inwigilacja Pegasusem jest czymś, co powoduje, że wybory powinny zostać unieważnione i w jaki sposób by się to ewentualnie miało odbyć.
Inwigilacja Pegasusem z pewnością miała wpływ na wynik wyborów w 2019 roku, natomiast jaki konkretnie wpływ, to jest bardzo trudne do oszacowania. Dlaczego mówię, że miała wpływ na wynik wyborów? Inwigilowany Pegasusem był senator Krzysztof Brejza, mój mąż, który w tamtym czasie pełnił także funkcję szefa sztabu Koalicji Obywatelskiej. Poprzez jego inwigilację tak naprawdę inwigilowana była cała opozycja, ale to, co zdarzyło się i co jest najbardziej w tym wszystkim takim jaskrawym przykładem tego, do czego się posunięto, to jest to, że nie tylko faktycznie podsłuchiwano go, czy też właśnie inwigilowano, ale pozyskane z jego telefonu materiały zostały przetworzone, opublikowane na antenie telewizji publicznej. A więc taka forma zmanipulowanych materiałów została wykorzystana Z tego uczyniono w gruncie rzeczy oś kampanii wyborczej po to, żeby zohydzić społeczeństwu nie tylko postać mojego męża jako kandydata do Senatu, ale też całą Koalicję Obywatelską. Taki komunikat płynął przecież, na jakie osoby stawia Koalicja Obywatelska, z kim tutaj w ogóle mamy do czynienia. Oczywiście kontekst był jednoznacznie aferalny. Trudno więc rozsądnie myślącemu człowiekowi nie zauważyć takiego związku, tak, pomiędzy tym, co było sączone w taki manipulacyjny, fałszywy, zły sposób w umysły społeczeństwa i później, prawda, za tym szła przecież jakaś decyzja wyborcza. Potem ludzie szli do urny, podejmowali tam jakieś tam swoje decyzje wyborcze. A zatem był to ewidentny zamach na równość wyborów i można w tym znaczeniu oczywiście kwestionować ich wynik. Natomiast czy my dzisiaj z perspektywy czasu mamy jakieś instrumenty prawne, żeby ten wynik wyborczy wzruszyć, no to ja mam co do tego spore wątpliwości. Gdyby w tamtym czasie decydujący w kwestii ważności wyborów Sąd Najwyższy był wyposażony w tę wiedzę, którą dzisiaj mamy na temat Pegasusa, być może to rozstrzygnięcie o ważności wyborów byłoby inne. Natomiast z punktu widzenia dnia dzisiejszego, no to to jest już troszeczkę za późno.
Wcześniej wspominała Pani także o tej komisji sejmowej. No i chciałem zapytać o to, czy, bo Paweł Kukiz, jeden z koalicjantów Prawa i Sprawiedliwości, obiecał poprzeć tę komisję, natomiast jeżeli zostanie ona rozszerzona do roku 2007, później PSL jeszcze postawił warunek, z tego co kojarzę, że też poprą komisję, natomiast ma być ona rozszerzona do roku 2005. No i chciałem zapytać o to, czy te inwigilacje, bo Pawłowi Kukizowi chodzi też o wyjaśnienie tego, co padło z ust ministra Kamińskiego o bodajże 52 inwigilowanych dziennikarzach zarządów Donalda Tuska. No i chciałem zapytać o to, czy można w ogóle porównywać tę sytuację i czy faktycznie, to znaczy, czy jest Pani w stanie poprzeć ten pomysł Pawła Kukiza, a także PSL-u.
To byłby rzeczywiście bardzo dobry pomysł, aby powstała Sejmowa Komisja Śledcza. Jest to pomysł o tyle dobry, że Sejmowa Komisja Śledcza działa na podstawie ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej i ta komisja jest wyposażona w instrumenty o charakterze procesowym, zbliżone do tych instrumentów, które ma sąd karny. Komisja Śledcza proceduje na podstawie ustawy o Komisji Śledczej, tak jak już powiedziałam, ale też na podstawie KPK, czyli ma prawo wzywania świadków przed swoje oblicze, ma też prawo zasięgania opinii biegłych, ma prawo też formułować wnioski, które mogą finalnie postawić odpowiednie osoby przed Trybunałem Stanu. A zatem jest to komisja, która byłoby to bardzo pożądane z punktu widzenia politycznego, aby taka komisja powstała. No tutaj Powiedzmy, ujmę to w ten sposób, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. A zatem nie mamy komisji sejmowej, ponieważ nie ma woli w parlamencie do jej powołania, mamy za to komisję senacką. Natomiast czy można te kwestie porównywać? No nie można ich porównywać. Propozycja Pawła Kukiza w mojej ocenie, ja nie jestem politykiem, natomiast oczywiście obserwuję politykę i mam na jej temat swoje określone zdanie. Nie można tych sytuacji porównywać. Propozycja Pawła Kukiza zmierza do rozmycia kompletnie tego problemu. Sytuacja inwigilacji, to co się stało z Pegasusem, inwigilacja pana mecenasa Giertycha, pani prokurator Wrzosek oraz senatora Brejzy, mojego męża, jest sytuacją unikalną, nieporównywalną do żadnej innej wcześniej zaistniałej sytuacji. To jest użycie cyberbroni stworzonej przez byłych oficerów wywiadu Izraela Amanu do walki z arabskim terroryzmem, a więc jest to użycie broni dedykowanej w gruncie rzeczy do tego, aby ścigać najpoważniejsze przestępstwa, które są zagrożeniem dla całego społeczeństwa. Tymczasem w polskim porządku prawnym użycie Pegasusa jest w ogóle nielegalne, a pomijając gdzieś tam na boku ten wątek nielegalności całego urządzenia, użyto go po to, aby walczyć z opozycją polityczną. I ten aspekt wpływu na wynik wyborów jest także unikalnym aspektem, który nie występuje w żadnych innych wcześniejszych rozważaniach. Zatem propozycja Pawła Kukiza, żeby tutaj rozszerzyć ten czas obradowania, czy też czas jakby rozważania, co tutaj się złego ogólnie działo w przestrzeni publicznej, jest po pierwsze próbą rozmycia tego problemu, a po drugie w gruncie rzeczy jest no, podaniem piłeczki PiS-owi, który w ogóle nie ma woli, żeby powołać taką komisję śledczą. Zatem zapewne komisja śledcza po prostu nie powstanie.
No właśnie, a za kadencji Prawa i Sprawiedliwości jest szansa, że ta sprawa zostanie wyjaśniona?
Z punktu widzenia politycznego zapewne nie. Ta sprawa ma wiele aspektów. Jeden aspekt to jest oczywiście wyciągnięcie konsekwencji o charakterze politycznym i właśnie rozmawianie o tej sprawie z punktu widzenia politycznego. I to jest miejsce właśnie dla komisji śledczej w Sejmie, jeżeli jej nie ma, to ewentualnie dla komisji senackiej. Natomiast inne aspekty tej sprawy, które się pojawiają, to są czysto karnistyczne, kryminalne wręcz wątki, które powinna wyjaśnić prokuratura, oraz wątki cywilistyczne, które poruszamy, kierując różne sprawy do sądu o naruszenie dóbr osobistych przeciwko różnym podmiotom. A więc jeżeli pan redaktor pyta, czy jest szansa na wyjaśnienie tej sprawy, to pewnie w znaczeniu politycznym, tak jakbyśmy chcieli, aby to było wyjaśnione, to nie ma szansy, ponieważ rządzący nie mają w tym interesu, żeby ścigać samych siebie i żeby samych siebie postawić pod no, w całym świetle tego, co uczynili. Natomiast z punktu widzenia prawnego, tutaj też nie mam wątpliwości, że polityczna prokuratura Zbigniewa Ziobry też nie będzie chciała tej sprawy wyjaśnić. Ale to nie znaczy, że nie mamy żadnych instrumentów do działania. My złożyliśmy zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa. To zawiadomienie leżakuje sobie w Ostrowie Wielkopolskim i nie zamierzamy spocząć. W końcu jakaś decyzja o charakterze merytorycznym, procesowym zapadnie. My będziemy do skutku odwoływać się od niekorzystnych dla nas decyzji, jeżeli one będą zapadały, postanowień procesowych, więc jakby będziemy działać. Jeżeli będziemy do tego zmuszeni, to będziemy szukać sprawiedliwości przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy o charakterze cywilnym, to one idą swoim tokiem i tutaj myślę, że jest największa i najszybsza szansa na uzyskanie jakiejś rzeczywistej sprawiedliwości w tej sprawie. Więc jesteśmy zdeterminowani, żeby działać, nie zamierzamy się poddać. Robimy to, co możemy robić w aktualnej rzeczywistości, a tak naprawdę myślę, że tę sprawę oceni historia i że za ileś tam lat będziemy o tej historii czytać w podręcznikach jako o bardzo ciemnej karcie w historii PiS-u.
No tak, a po zmianie, ewentualnej zmianie władzy, bo bardzo dużo źródeł mówi o tym, że mogą być przedterminowe wybory i PiS, Prawo i Sprawiedliwość w sondażach raczej nie zyskuje, a traci. No i czy po ewentualnej zmianie władzy można liczyć na dokładne wyjaśnienie tej sprawy i też kto za to odpowie?
Ja bym chciała, żebyśmy doczekali się jakby nie tylko prawnej odpowiedzialności oczywiście, ale też politycznej. Tak jak mówiłam, ta sprawa ma różne aspekty. Jeżeli chodzi o potencjał polityczny, to on jest ogromny, nie tylko w wymiarze krajowym, ale też w wymiarze europejskim, bo przecież Polska aspiruje do tego, żeby być europejską demokracją. Jesteśmy członkami Unii Europejskiej, więc myślę, że gdyby doszło do zmiany władzy, mam nadzieję, że rzeczywiście skuteczne konsekwencje polityczne też będą wyciągnięte. Natomiast kto poniesie odpowiedzialność, no to jest pytanie szerokie. No, kto ponosi odpowiedzialność za ten stan rzeczy? No oczywiście rządzący. Tutaj nie chcę personalnie nikogo wskazywać, natomiast no przecież wiemy, kto stoi na czele rządu, kto koordynuje wszelkie polityczne kwestie związane z funkcjonowaniem służb specjalnych. No, odnoszę się do takich osób. No i oczywiście pewnie osobą, która ma pełną wiedzę na temat wszelkich newralgicznych kwestii związanych ze stanem państwa, jest Jarosław Kaczyński. No taki, no powiedziałabym, Ewidentny przykład.
No i właśnie Jarosława Kaczyńskiego pani mąż pozwał. Ostatni, nie pamiętam teraz daty, natomiast tego samego dnia, z tego co kojarzę, prezydent Ryszard Brejza dostał wezwanie do prokuratury w Inowrocławiu. Sprawa jest związana z tak zwaną aferą fakturową. No i chciałbym zapytać się, czy ma to jakiś związek, a jeżeli tak, to jaki?
Widzimy oczywiście ten związek. Tutaj nie ma żadnych przypadków, żadnych jakichś przypadkowych zbieżności. Postanowiliśmy pozwać Jarosława Kaczyńskiego za insynuację, za insynuacyjne łączenie mojego męża z jakimkolwiek procederem przestępczym, z jakimkolwiek poważnym kontekstem, jak to Jarosław Kaczyński mówi. Konkretnie w wywiadzie, który został opublikowany w internecie, chyba w portalu W Polityce, był też ten wywiad przydrukowany później w sieci. Jarosław Kaczyński, mówiąc o Pegasusie i tak naprawdę uzasadniając stosowanie Pegasusa przeciwko mojemu mężowi, w domyśle powiedział, że jest on zaangażowany w poważne konteksty, w tak naprawdę, już nie pamiętam dokładnie jakich słów użył, natomiast ewidentnie używał określeń insynuacyjnych, manipulacyjnych, rysujących pewien kontekst przestępczy i aferalny, więc uznałam, że to jest wypowiedź, z którą nie można tolerować pojawiania się takich wypowiedzi w przestrzeni publicznej. Nie możemy tolerować tego, że ktoś nazywa nas przestępcami, kiedy my nimi nie jesteśmy, ale nie możemy też tolerować tworzenia takiego insynuacyjnego kontekstu. I to jest tak naprawdę przedmiot tego naszego powództwa. O tym opowiedział Onet. O godzinie 6 rano został opublikowany artykuł w zeszłym tygodniu, 10 stycznia. I dosłownie kilka godzin później w gabinecie mojego teścia w magistracie w Inowrocławiu pojawiło się dwóch agentów CBA, funkcjonariuszy CBA, którzy jechali po to, żeby wręczyć mu to wezwanie osobiście w jego gabinecie aż z Gdańska. Między Gdańskiem a Inowrocławiem jest ponad 200 kilometrów, to jest spora droga, ale się pofatygowali i trudno, nie jesteśmy naiwni, nie jesteśmy też, nie obserwujemy polityki od wczoraj, żeby wiedzieć, że jest to po prostu odwet. To znaczy, jeżeli to jest taki sygnał, który płynie bezpośrednio do każdego w Polsce człowieka, któremu się nie podoba ta władza, jeżeli będziesz zachowywać się w taki sposób, że będziesz walczyć z tą władzą, to ona po prostu będzie wobec ciebie mniejsze lub większe odwety stosowała. A więc ja to tak traktuję, już Podsumowywałam to kiedyś w taki sposób, że jak otwieramy konstytucję, to czytamy w artykule 2, że Polska jest demokratycznym państwem prawnym. Tymczasem ja mam wrażenie, że Polska już nie jest demokratycznym państwem prawnym, tylko jest państwem odwetowym. Jeżeli masz ochotę pozwać Jarosława Kaczyńskiego, to się 4 razy zastanów, bo coś się stanie tobie albo twojej rodzinie. Więc mój teść otrzymał zarzuty. Przepraszam, dzisiaj został przesłuchany w charakterze podejrzanego w prokuraturze w Gdańsku. Te zarzuty w mojej ocenie są, nie znam szczegółów w tej chwili jeszcze, natomiast jest to wszystko nieprzypadkowe, jest to dosyć absurdalne, byłoby bardzo śmieszne, gdyby nie było tak straszne i nie dotykałoby tak głęboko całej naszej rodziny w różnych, że tak powiem, obszarach.
Chciałbym zapytać jeszcze o skalę tej inwigilacji, bo między innymi mecenas Roman Giertych donosił, że, to znaczy pisał, że tak naprawdę tej inwigilacji, tych osób inwigilowanych może być więcej, że to też dotyczy osób tworzących obecny rząd. No i właśnie chciałbym zapytać, jak w Pani ocenie to wygląda, ile jeszcze będzie tych osób, czy na przykład też podczas wywiadu z prokurator Ewą Wrzosek powiedziała ona, że może być tak, że także prezydent był inwigilowany i jak Pani zdaniem ta kwestia wygląda? Ile jeszcze osób mogło paść ofiarą inwigilacji i jak bardzo to dotyczy także osób partii rządzącej?
Tutaj my nie znamy skali tego zjawiska, poruszamy się w obszarze jakichś domysłów tak naprawdę, nie wiemy. Mamy potwierdzone 3 przypadki analizami kryminalistycznymi, co do tego jest pewność. Natomiast nie wiemy, kto jeszcze był inwigilowany, czy ktoś jeszcze był inwigilowany. Możemy natomiast spodziewać się tego, że władza korzysta też z innych narzędzi. Nie tylko jest to Pegasus, są też inne narzędzia inwigilacyjne. W tej chwili też nie mamy szczegółowej wiedzy na ten temat, natomiast mamy tak naprawdę jedyna pewność, którą mamy, to jest pewność co do intencji rządzących. Te intencje na pewno nie są dobre. I tak jak inwigilowane są osoby ze środowiska opozycyjnego i tutaj mówimy wprost o opozycji politycznej. Jeżeli mamy za przykład senatora Brejzę, mojego męża, mamy przykład inwigilowania prokuratora, panią prokurator Wrzosek, to jest w ogóle skandaliczna sytuacja. Mamy przykład inwigilowania adwokata, mecenasa Giertycha, wnikanie w ogóle w tajemnicę adwokacką, no to są zupełnie skandaliczne sprawy. Natomiast ja bym nie była na miejscu osób z obozu rządzącego, mówiąc tak już bardzo szeroko, tak zupełnie spokojna, ponieważ, tak jak mówię, jedyne co, to mamy pewność co do intencji rządzących i te intencje są bardzo złe. Ale one też sprowadzają się nie tylko do tego, żeby podsłuchać, co tam się dzieje w obozie przeciwnym, ale one też sprowadzają się do tego, żeby poszukać jakichś haków. To jest stara metoda Kaczyńskiego, on lubuje się w takich historiach, żeby poszukać jakiś hak albo kompromat na kogoś. I tutaj właśnie bardzo łatwo i chętnie można zwrócić się do swojego środowiska politycznego. Więc no byłabym ostrożna. Ale dywagować dzisiaj, kto konkretnie, to jest za dużo. My nie mamy po prostu takiej wiedzy w tej chwili. Jeżeli Citizen Lab przebadał telefony innych osób, a wiem, że bardzo dużo osób się bada i to ze środowiska dziennikarskiego, i ze środowiska politycznego, i zapewne ze środowiska sędziowskiego. Powinny się zbadać najróżniejsze osoby. I jeżeli te osoby zechcą ujawnić opinii publicznej to, że były inwigilowane, to być może dowiemy się o kolejnych przypadkach. Trzeba być cierpliwym.
I tutaj już ostatnie pytanie od jednego z naszych widzów. Czy jako symbol inwigilacji przez państwo planują Państwo jakąś szerszą aktywność w tym kontekście? Tutaj ten widz napisał, że moim zdaniem są Państwo, pani Dorota Brejza i Krzysztof Brejza, świetnymi kandydatami na ambasadorów cyberbezpieczeństwa i wolności obywatelskich. Czy właśnie planują Państwo jakąś aktywność w tym zakresie?
Jeżeli chodzi o pytanie, czy planujemy jakąś aktywność, to mój mąż jest aktywnym politykiem już od 2007 roku i mam nadzieję, że to w przyszłości najbliższej się nie zmieni. Natomiast ja nie planuję żadnej dalszej aktywności poza tą, którą wykazuję. Moja aktywność medialna też i taka publiczna, powiedziałabym, jest związana tylko i wyłącznie i ściśle z tymi sprawami. Występuję w zasadzie w każdym kontekście jako pełnomocnik mojego męża. Opowiadam o tych sprawach z perspektywy najczęściej prawnej. To jest to, w czym się najlepiej też czuję. Zatem jeżeli pytanie jest o to, czy planujemy jakąś dalszą aktywność, to ja na pewno takiej aktywności politycznie w każdym razie dalszej nie planuję. Jestem skupiona na tym, żeby doprowadzić te sprawy do szczęśliwego finału i robić wszystko, co się da, żeby te sprawy wyjaśnić. Są takie sprawy o charakterze prawnym, które lubią ciszę, a są takie sprawy, które potrzebują rozgłosu po to, żeby ludzie dowiedzieli się o tym, jaka była skala tak naprawdę wokół tej sprawy, powiedziałabym, jaka jest skala skandalu wokół tej sprawy. I stąd też właśnie ta moja aktywność, nic więcej w tym zakresie nie planuję dalej.
Tutaj pojawiło się jeszcze jedno pytanie dotyczące tych alarmów bombowych, które były rozsyłane z Pani numeru telefonu i właśnie chciałbym zapytać o to, tutaj pojawiło się pytanie, kto mógł rozsyłać te alarmy. No i chciałem jeszcze dodać do tego pytanie, czy jest to jakoś powiązane właśnie z tą sprawą, o której wcześniej rozmawialiśmy.
Bardzo nieprzyjemna sytuacja, którą jestem pokrzywdzona i ona również dotknęła nie tylko mnie, ale w kolejnych dniach także córkę mecenasa Giertycha, Marię Giertych oraz córkę Pawła Wojtunika. Więc to ja nie jestem naiwna, nie znam żadnych szczegółowych ustaleń dotyczących tej sprawy. Ona, krótko mówiąc, polegała na kradzieży tożsamości. To jest przestępstwo, które polega na kradzieży tożsamości. Ktoś podszywa się pod mój w tym przypadku i też właśnie innych osób, tych wskazanych przeze mnie numer telefonu i kieruje jakieś wiadomości, SMS-y czy też połączenia do innych osób po to, żeby stworzyć wrażenie, że one pochodzą właśnie ode mnie, tak? Czy też od właściciela właśnie tego numeru. Sytuacja bardzo przykra, nie powinna mieć nigdy miejsca. Natomiast oczywiście, że ja widzę związek pomiędzy naszą aktywnością publiczną wokół tego tematu, a tą sprawą. Na pytanie, jaka jest skala tego zjawiska, nie mam żadnych innych informacji poza tymi, które są medialne. Natomiast kto mógł to zrobić, no tego też nie wiem. Tutaj liczę na to, że ustali to policja i prokuratura, że te organy powołane do ścigania przestępstw będą miały wolę i chęć, żeby to wyjaśnić. Ja mam oczywiście swoje hipotezy. Może być tak, że za czymś takim stoi po prostu jakiś sprawca, który został zachęcony ogromem hejtu i ogromem dezinformacji, która płynie w mediach wokół tej kwestii, głównie mówię tutaj o telewizji publicznej. To jest ten nośnik dezinformacji, manipulacji, który jest w Polsce tak naprawdę dominujący. Ale po tym, jak okazało się, że nie tylko mój telefon został wykorzystany do tych celów, ale też telefon Marysi Giertych i córki pana Pawła Wojtunika, to już zaczynam mieć podejrzenie, że jest to akcja dużo bardziej zorganizowana. Kto za tym konkretnie stoi, też nie wiem, natomiast wiem, komu zależy na tym, żeby tę sytuację rozmywać, żeby pokazywać tutaj w jakiś sposób ją dezawuować, kwestię Pegasusa, czy też po prostu tworzyć wokół tej historii taki niepotrzebny szum, ale też motywacja może być taka, żeby pokazać tym osobom działającym publicznie wokół tej sprawy, że powinny się zastanowić, bo może należałoby być trochę ciszej, może należałoby odpuścić, bo przecież coś się zaraz może stać twoim najbliższym, których przecież kochasz. A zatem traktuję to jako być może, należy to traktować jako formę zemsty lub ostrzeżenia, ale my nie zamierzamy odpuścić, bo nie na tym polega sprawa.
I to już było ostatnie pytanie. Bardzo dziękuję za udzielenie tego wywiadu i zapraszam naszych widzów na następne nasze programy, między innymi godzinę premierów o 18:30 z Januszem Piechocińskim i Januszem Steinhoffem.
To ja dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia i miłego dnia życzę.
Dziękuję bardzo.